Siema ludzie! Jak widziałem, w ostatnim filmiku było tylko pięć widzów, ale tylko mój komentarz. Na serio, proszę. To moje pierwsze filmiki i wiecie. Bo niektórzy mają sławę, na przykład S K K F, Maria C T S G, A ja tylko zero. Ja bym chciał też być taki jak oni. Co mogę jeszcze powiedzieć? Proszę o komentarze. Please, obejrzcie to, ok? To dla, to dla mnie wiele znaczy, ale nie, please, na serio. Bo tak, ja nie umiem w ogóle robić konkursów. Albo może jakiś zrobię. No, zobaczymy. Hmm. <coughs> Nawet moi koledzy mają fanów. Wystarczy, że się nagra byle co i się ma fanów, a ja tak nie mam. Hmm. Dobra, to ścik... Dobra. Dzisiaj opowiadamy o Assassin's Creed dwa. Gra... Na początku zaczynamy jako Desmond. Wchodzimy do Animusa i jesteśmy dzieckiem i uczymy się ruchów. To coś trochę dziwne. Później wychodzimy i jak ona miała... Lucy! No tak, Lucy. Ona po, po, pomoże nam na, nawet stamtąd i znaleźć nowe miejsce. Gra ma piękną grafikę. Właśnie mam jedynkę, dwójkę i trójkę, ale Revelations nie mam. A podejrzewam, że teraz będzie... A... No właśnie, ja nie mam trójki.
No właśnie, bo trójka chyba tu będzie w marcu wychodzić. Bo yy, to niby trójka to była Assassin's Creed Brotherhood. Brotherhood, a nie. Jak widzicie, wszystko czyste. Ca- Przeszedłem całą grę. Nie no, serio. Ludzie, komentujcie, subskrybujcie. Dajcie magiczny guzik. To bardzo mi pomoże. Bo ja chcę mieć taką wenę. Dzięki, narazka.